Halo, halo, siemano, to znowu ja, dzisiaj jest 29 czerwca 2020 roku, jest godzina 18:30, tu zaczynamy sobie granie dzisiaj w Assassin's Creed Origins. Tu start, dobra, <clears throat> i lecimy, napiję się kawy trochę. Końcówa jest, więc jest średnio, no ale zobaczymy. Robimy sobie te questy poboczne dzisiaj, troszeczkę. 19 poziom mamy już, właśnie, zmiany troszeczkę w ekwipunku, bo sobie polepszałem trochę rzeczy, możecie zobaczyć. W sumie teraz te kryształy do każdego z nich jest potrzebne, no i to, i to na jeden poziom wyżej podniosłem, że potrzeba teraz 5, bo mieliśmy 6, z tego co pamiętamy.
Άλογος πράξεις. Αλόγου ανθρώπου.
Właśnie, może tu są jakieś kryształy? Aha. Wejście, aha, bo to jest wejście do tego.
Το θηρίον εμένηνσε. Είτε, είτε.
Tam gdzie Aja była, okej.
Ιδείς ορμάς.
I te, i te.
Όι, της μέιζονος αφροσύνης.
Pa, para, pa, pa, para, pa, para, ta, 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 ta.
Alexandrians, we must stand against the sickness that spreads in... Bayek! Finally, someone who appreciates my genius. My play has been confiscated.
You are attracting trouble.
Worse yet, they jailed my actors, all among the finest poets of Alexandria. They say if I attempt to put on the play, I will be put to death.
Be careful, Phanos.
O, patrz.
You are frail and brittle. You stick to writing, and I will help you find your play and actors.
Dobra. Przytrzymujemy. Znajdź i uwolnij aktorów. Wiadomo, że pewnie w najgorszej dziurze będą siedzieć, czyli w jakimś arsenale. No kurwa, wiadomo. Tak, broń ta sama, wszystko jest to samo, nic innego nie zmieniłem oprócz właśnie tego wyposażenia.
Η μυθιότης ανθρώπων ούκ έχει πέρας.
Trochę polepszałem, <clears throat> polując.
Τι συμβάν, παιδες! Λέξον, λέξον!
Czy coś robiłem poza tym? Chyba nie. A, przez przypadek zawędrowałem tutaj i odkryłem tą... W sensie, wiecie, wjechałem tutaj, bo chyba pobiegłem za jakimś lwem czy coś. Jak próbowałem futro zdobyć i o. I mamy teraz taką sytuację. O. Co tam u mnie? <clears throat> Ta kurwa, o której mówiłem z technologii informatycznej, napisałem do niej, że chyba ją pojebało.
Θηρίου
No i ten. I mówię, że ja jej to wysłałem wcześniej, ale trudno.
Μοίας παρασκευάσματα τούτα
I teraz ten. I teraz mówię, powiedziałem do niej, że tutaj masz jeszcze raz, sprawdź to. No i nie wiem, zobaczymy, czy sprawdzi. <clears throat> Miejmy nadzieję, że tak. Pewnie znając ją, bo to jest taka, wiecie, taka osoba, znaczy znając ją, no mogę trochę tutaj przesadzić, w sensie powiedzieć tak fałsz o niej, ale wydaje mi się tak patrząc na nią, Z większej perspektywy wydaje mi się, że będzie to wyglądało mniej więcej tak, że jak ja jej napisałem, <clears throat> wysłałem pani to wcześniej, pani najwyraźniej nie zobaczyła czy coś, znaczy, ale to nieistotne jest, tak, wysłałem jeszcze raz, że pani mogła sprawdzić i tak dalej, wiadomo, grzecznie to napisałem, nie jestem debilem, żeby to pisać jak debil. I zobaczymy, czy się uniesie dumą babeczka i powie, o, ten pan mi wcale nic nie wysłał i tak dalej, będzie do mnie spinała dupę, że coś takiego w ogóle insynuuje, że ona mogła zapomnieć.
Idiodin, oran vulimiti michanes.
<clears throat> Czy gdzieś tam zgubić. Mogła po prostu, nie wiem.
They will attack on sight here.
Jak tak zrobi, to powiem, to dam, połechtam jej te ego, żeby mi to zaliczone, po chuj ja mam sobie problem mieć.
Hey, you! Wait a minute! Worms take you! Ah, hey now!
Hey now, I'm rockstar. Nie chcę mieć problemów dodatkowych, w sensie, wiecie. No wiecie, ja bym to mógł zrobić, ja mógł się kłócić, ale po co ja mam się kłócić, zatruję, kurwa.
Keep the Archonda safe!
I can hit him! Going to kill you for that!
Mówisz? Dobra.
What?
Alarm, alarm.
Show yourself.
Hey.
Still here, I see.
Hey, wait!
O, mogę, dobra. <clears throat>
I hear you, Philip. Hey, wait!
Próbuję. Mhm.
Ready to serve. Hey. Hey, what? You think I am a fool?
I'll immortalize you in poetry if you get me out of here. Faster, big man! We have a revolution to make happen.
Cicho tam. <clears throat> Skupiam się trochę, żeby go wynieść. Kurwa, jeszcze coś mnie tutaj swędzi. Czy tam drapie, kuje, chuj wie co to jest. I...
Hey, careful there, big guy.
Ty no skurwesyn idzie za mną, zaraz go zajebie.
Won't catch me napping.
Ah, this reminds me of my youth on stage. I was an excellent sack of grain in my...
Kurwa mać. Jeden grubas zapierdala za mną.
Time to die, Philae.
Die, idiot!
Ta śmierć nie jest satysfakcjonująca.
Serio? Mięso tak powiesili, kurwa, i cześć? Ktoś wzywa posiłki. No niech biegnie. Mnie już i tak tutaj nie ma. O. Myślałem, że go się zajebałem tym.
In my reign!
Ουδεπόποτε εώρακα τι αυτήν αφρονία. Ωχ, σέβε, ποιος κακός δαίμον γεγαέται, ποιος σου τιτανός σάτυρος εζημίωσεν με. Άπαγε κακό δαίμον, άπαγε από τον οίκο τούτου.
Okej. No co jest, kurwa, jeść ty zajebany koniu, ty. A, zajebiście.
Thank you. But there are two more of us. They escaped. Gennadios Phylakitai seek to kill them. They also took the play and headed toward the palace. If it lands in the wrong hands, Phanos will be in danger.
Do you know where the actors hide?
They're home, not far from here. Don't worry about me. I'll find my way back to the theater.
Dobra, chyba szybciej będzie, jak zapierdalać będę. Trasa patrolu wyjdzie. Aha, że oni mają ten manuskrypt czy coś, tak? Niozwinę J-Ram. Nie, zamuliłem strasznie teraz. Kurwa, tylko zaczynam nagrywać i zamulanie jest, nie? Ja pierdolę. Aha, zajebiście, nie może się kurwa wspiąć po tym. Co za pizda to jest tego bajeka.
Where is that treasonous fool? You will find that thief.
Jeszcze tam ktoś kurwa jest, o co tu chodzi w tej grze zajebanej?
Time to go, young poet. Wait. Isn't there supposed to be two of you?
Gapanios? He fled and accidentally brought the guards to me. They hunt me like a dog. If you could deal with them, I can return to Phanos and our masterpiece will go on.
I'm sure that damn fool is around here somewhere.
Maybe if we speak some lines, he could be fooled into coming after us.
There is...
Be calm.
The end has come for you. Alarm! Follow me!
I should be more careful.
You're going to pay!
Είναι αυτόν φωνήσαστε βούλητε.
Kurwa, gościu. Kiedy ty se umrzesz?
Απαπαιδείαν! Τι ουν γέγονε!
Be calm. We will be out of here quickly.
Of course. I will be as silent as...
Be still. I think I hear them. Phanos awaits you.
Now there is nothing that will stop us from exposing this regime. You know, you are perfectly Phanos type.
Kurwa, pedał pierdolony. Dobra, muszę tam jeszcze raz jechać, bo ewidentnie czegoś kurwa zapomniałem. Czemu ja już się wkurwiłem? Ale mańcy zajebisty, co? Wkurwiłem się, no i zaczyna mi wszystko tak powoli przeszkadzać, już coś mnie kurwa swędzi, już coś ten. Łowca w pobliżu, dawaj go tu, chuja. Chociaż w sumie na 19 poziom broni nie mam ulepszonych. No może jakimś ukrytym ostrzem czy coś go zajebie.
Guards here are vigilant.
Vigilant to co to jest, czujny czy coś? Po polsku? Super, kurwa.
You die.
Czekajcie, bo ktoś mi coś napisał.
No one's jumping us today.
Ile mu zajebie, jak mu hita strzelam?
Hey! Hey, what?
Going.
Hey! You have support!
Okej, złazi.
What's going on here?
I think something's out here.
Do I need to make you squeal? Wait a second. There is no escape.
Kurwa, wokół banku przeciął.
Die, worm.
I'll have your guts out. Here.
Mhm. Ej! Ej!
Stop him!
No i po co żeś kurwa spinał?
Hold!
Dobra.
Why are you here?
Ho.
Wait a second.
You will pay, corpse.
Oni czasem tak się poruszają, że ciężko stwierdzić, co zrobią, wiecie? I to nie jest, wiecie, w sensie to nawet ciężko stwierdzić z natury ludzkiej, co oni mogą zrobić.
Hey, you feel we're not alone?
Chodzi mi o to w stylu takim, wiecie, że nie wiem, co zrobią gorzej niż mogło się wydawać.
Hey now.
Kurwa, skacz, no i chuj nie skoczył, ty, ale zajebiście.
Hey now. You're dead!
O, jeszcze kurwa agro robi gość.
Patience! I have all day. I'll kill you.
Come to me! That's right!
Ty czemu mu zajebałem przebicie i on nic nie zrobił?
Got trouble here! You'll slip, and I'll push you over the edge! Patience! I have all day. You'll slip, and I'll push you over the edge!
Dobra, nie mogę się kurwa uciec od tego zjebanego ataku jego.
Come to me! That's right! How much further I got you? Patience!
Kurwa, wszystko się zaczyna podpalać. I chuj, zaraz mnie zajebie po prostu. Kurwa mać, bajek, ty pizdo zajebana łysa.
Squashed a bloody spider! I see you!
Kurwa, na hita mnie. O, i patrzcie.
You'll slip, and I'll push you over the edge! Come on! Drag him off! Hurry! Your ears are mine!
O ty kurwa, obronił się chuj. Kurwa, widzieliście to? Nagle się obudził jebany. O.
Patience! I have all day!
No ta tarcza coś tam daje jednak, dobra. Dobra, jest. Dawaj tu kurwo ty swoje rzeczy. Dobijanko ty. Walcz z systemem i chuj. Miecz na 20 poziom mi wszedł. Złoty wilk. O.
Bayek of Siwa, styling himself as a Medjay, is sought for crimes against the rule of our glorious Pharaoh.
Zlecenie zabójstwa.
No, no właśnie.
Orders to kill me. Those who hold them must die before I do.
O kurwa, ty, zabij i znajdź łowców. Jaja! Można teraz ten, dobra, wyposażenie, tu jest na mnie zlecenie, to jest polityka bogów czy coś. Chcę zobaczyć ten miecz. Zdrowie przy zabiciu. Powiem wam, że chętnie poczekam na ten miecz. Wartość przy trafieniu krytycznym, szansa na trafienie krytyczne. O właśnie, jaka jest szansa na trafienie krytyczne? Krwawienie przy trafieniu to i zatrucie jest dobre, ale te leczenie, powiem wam, że to przy zabiciu to może być bardzo dobra cecha. Znaczy, bardzo dobrze może to nam się może zadziałać. W ogóle tego prawie nie użyłem, tej włóczni, powiem wam szczerze. Ale jaja. Czekajcie, muszę coś odpisać komuś. O kurwa, ona to zjebała. Dobra. O kurwa, wyłączyłem sobie. Sorry, musiałem koleżance pomóc coś. Czy pomóc? No tak naprawdę skomentować coś tam odnośnie jej pracy, <clears throat> którą wykonuję teraz na zajęcia, także... O, czekajcie, bo mi wysłała aktualne zdjęcie tego, co robi. O co jej chodzi? Nie wiem, o co chodzi z jakimiś malutkimi otworami.
Hey, weapons to hand, all right?
Usually right about these things.
Nie wiem, o co jej chodzi. Muszę się kurwa... I widzicie, chcę człowiekowi pomóc i... Ciężko jest ogarnąć czasem. <clears throat>
Fire! Stop it spreading!
Dobra. Kurwa, koś w konia strzelił, co za popierdolenie z ty. Se z dupy strzelił. Możesz kurwa skakać jakoś albo złazić bardziej kurwa jak człowiek, a nie jak zwierzę.
I have no idea what...
You did it, Bayek. Thank you. I never doubted you. Aya is a lucky woman.
Yeah. I always spoke highly of your place.
She enjoyed my pro-Cleopatra work, my Pharaoh lady. Now we can perform this play like true poets. The guards may kill us, but it is an artist's duty to see his vision fulfilled. I will write a play for you someday, Bayek. The Last of the Medjay. <laughs> Oh, no, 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 no.
Jest takie coś?
Don't worry. We'll change the names of the main villain, Ptolemy, and the title. We won't die, and the play will go on.
Kurwa, z tym jebanym...
It is by our choice, not orders, that we defend our Pleiad and our city. Your censorship causes no love for the people. We will win!
Kurwa, jeszcze mi na angielski pierdolony język przełączyło na... Wypierdalaj, kurwo! Nie, nie ma czegoś takiego, kurwa.
Ιδιώτην. Ωρά.
What?
W dupie cię mam, babo, teraz. Wypierdalaj, było wcześniej mi dupę zawracać, nie teraz. Ale jestem striggerowany, muszę się uspokoić.
Nie wiem.
Ήκουσαν του. Οί, της μείζωνος αφροσύνης.
Chwilę sobie przerwy zaraz zrobię, wiecie, zacząłem kurwa dopiero pierwszy odcinek, już się wkurwiony jestem. Na coś, nie wiem na co. No te słuchawki pewnie kurwa, bo mnie cisną, to są najgorsze słuchawki, jakie kurwakolwiek miałem, takie na które wybuliłem
Μόριας παρασκευάσματα τούτα μεστίν.
Α, μανίαν γαντάραξαν.
kasę. Jeszcze takich kurwa złych słuchawek nie miałem, nie polecam nikomu kurwa tych słuchawek. Chyba że jesteście biedakami, wcześniej mieliście kurwa jakieś słuchawki takie chujowe, co się łamały po 3 sekundach. <clears throat> Takie, co się nawet nie zachodziły na uszy, to może tego sobie zobaczcie.
Παιδες, λέξον
Ale jak kupicie takie za 200 stówę już, to nie downgrade'ujcie do 120 zł słuchawek, bo was kurwa będą po prostu męczyły.
Ου καλώς έχω.
Πότε ώρα κατσιάφθηρα φρονία.
Ja już tydzień, ile mam? Tydzień, 2 tygodnie już mam te słuchawki, nadal mnie wkurwiają. Łeb mi od nich boli.
Κεραυναίων Τίον τούτου εχέρε.
Kurwa, wyrywa mi włosy, jestem w połowie łysy.
Ή να φωνήσαστε βούλητε.
Ile minut? 8, pierdolę, kończę na razie. Do następnego, siemano.